Hej, hej, witam Was serdecznie na kanale Ubieranki. Dziś pogramy sobie w nocleg i śniadanie. Będziemy e, pracować w hotelu, który jest dość popularny wśród gości. Musimy zarabiać pieniążki, aby ulepszać nasz hotel jeszcze bardziej. No to zaczynamy. Mamy pierwszego gościa. Podchodzimy do recepcji i co mamy jeszcze? Musimy zanieść mu bagaż do pokoju. Oczywiście mam nadzieję, że da nam napiwek za to. Wygląda na to, że zrobione. Przechodzimy dalej. Mamy tu na kuchni, na restauracji jakiegoś gościa, więc musimy podejść sobie do kuchni i zrobić jej coś do jedzenia. Tak jest, fantastycznie, gość zadowolony. Mamy kolejnego gościa. Nie, ten pan chce nam zapłacić za pokój, więc idziemy do recepcji. Mamy osiemdziesiąt, dostaliśmy dolarów. Jak fajnie. Okej, musimy posprzątać ten pokój. Klikamy sobie właśnie tutaj. <laughs> Jaki fajny dźwięk odkurzacza. Okej, wygląda na to, że zrobione. Aha, pisze nam na dole, że możemy używać również um, na klawiaturze strzałek i patrzcie, co się dzieje. Nasz hotel się przesuwa. Do góry również. Co tam jest? Dobra, zostawimy sobie takie pole. No to gramy dalej. Patrzcie, mamy kolejnego gościa na restauracji. Musimy szybciutko biegnąć na kuchnię. Raz, dwa, trzy. Trzech gości mamy. Tak, najedzeni, zadowoleni, płacą. Mamy gościa przy recepcji. Chyba ktoś chce wynająć sobie pokój u nas. Tak, dajemy mu kluczyk. I kolejny gość na restauracji. Szybciutko musimy biegnąć. Biegniemy, biegniemy. Dwóch gości na restauracji. Boże, bardzo dużo ich się teraz nazbierało. Patrzcie. Ktoś nam chce zapłacić za pokój i mamy kolejnego gościa. Tak, dostaję sobie kluczyk do dwójki, ale musimy jedynkę posprzątać szybciutko. I dwójeczkę też sobie przy okazji posprzątamy, jak już jesteśmy na górze. I on chce nam zapłacić, więc szybko na dół.
Mamy kolejnego gościa przy recepcji również z bagażem. Mamy również na kuchni. Patrzcie, jaki nasz hotel jest popularny. Ile mamy gości? Trzech już na restauracji. Pięciu. Szybko, szybko, szybko. Będą zadowoleni albo nie. Tak, są zadowoleni, dają nam pieniążki. Tu ktoś jeszcze chce zapłacić. Szybciutko. Tak, zabieramy sobie. Przeszliśmy do kolejnego levelu. Jak fajnie, mamy czterysta dwadzieścia dolarów. Może kupimy sobie takie buty, które, które pozwolą nam szybciej się poruszać. Kupimy sobie. Okej. Zostało nam dwieście dolarów, trzeba teraz na nic nas nie stać. No, wszystko kupimy. Ale patrzcie, jak nazbieramy sobie więcej pieniążków, możemy sobie zatrudnić kucharza na kuchni. Jak będzie fajnie. Dobra, dozbieramy jeszcze pieniążki. Hop, jest kolejny gość. Gość i musimy nacisnąć na bagaż, bo on również chce, żebyśmy mu bagaż dowieźli na pięterko. Mamy gościa na restauracji, więc teraz szybko na kuchnię lecimy zrobić sobie jedzonka. Tu już gość chce się wymeldować w pokoju, płaci nam. Tak, kolejny gość. Musimy iść posprzątać na pięterko. Tak, jedenastka już zamknięta, może tu jest chociaż przy okazji, tu babcia nam chce zapłacić za pokój. Szybciutko. Te buźki pokazują nam, jak bardzo goście niecierpliwi. Oj, i babcia już się za bardzo niecierpliwi, patrzcie. Szybciutko, bo jeszcze nam wyjdzie i nie zapłaci. Kolejny gość. Tak, szybko teraz na kuchnię biegniemy. Robimy pani trochę jedzonka. Znowu ktoś chce zapłacić i mamy kolejnego gościa. Tak? Pokażę. Co tu się dzieje? Ale przeszliśmy do kolejnego etapu. Patrzcie, jak fajnie. Ile mamy pieniążków? pięćset sześćdziesiąt. Kurde. Stać nas na... Na łóżko nas stać. Stać nas na kolejny stoliczek do restauracji. Ale wiecie co? Ja bym chciała nazbierać na tego kucharza. Na razie nic nie będziemy kupować. Będziemy grać dalej. Nazbieramy więcej pieniążków.
Raz i dwie osoby najedzone. Ok, mamy gościa przy recepcji. Biegniemy szybciutko. Mamy znowu na restauracji kogoś. Okej. Ktoś nam już chce znowu zapłacić. Musimy posprzątać pokój. Mamy kolejnego gościa przy recepcji z bagażem, czyli klikamy i na gościa, i na bagaż. Musimy mu zanieść bagaż do pokoju. I mamy trzech gości na restauracji, więc szybciutko mykamy do kuchni, żeby ich nakarmić znowu. Ktoś znowu chce nam zapłacić za pokój. Okej. Chciałem posprzątać pokój. Drugi też przy okazji. No i biegniemy po pieniążki. Hop. Tak. Trzech gości na restauracji. Raz, dwa, trzy kliknięcia. Skończyliśmy kolejny level, kochani. Patrzcie, jak fajnie. Mamy dziewięćset osiemdziesiąt dolarów, więc teraz stać nas na kucharza. Stać nas. Okej. Fajnie. Zostało nam sto siedemdziesiąt dolarów. Za to już niestety nic nie kupimy, więc gramy dalej. Mamy gościa. O Boże. Ktoś nam chce. Dobra, musimy lecieć szybko posprzątać pokoje, bo patrzcie, już nie mamy żadnego pokoju wolnego. Kolejnego gościa mamy. Jakaś babcia nam tu tupta. Tutaj trzeba jej zanieść bagaż do pokoju. Kolejny gość z bagażem, no proszę. Okej, i bagaż. No i co, może posprzątamy ten pokój, nie? Jak jesteśmy na górze i drugi też przy okazji.
Okej, na dół teraz. Żeby nam zapłacił, żeby kurde nie uciekł nam. Kolejny gość z bagażem. Ale patrzcie, jak nam fajnie kucharz pracuje. Nie musimy już obsługiwać tej części lokalu. On nam sam zbiera pieniążki, no i patrzcie, no przeszliśmy do kolejnego levelu. E, ja nie będę już teraz dalej grać, zostawiam to Wam. Gra jest dostępna w linku, który znajdziecie pod filmikiem. Zapraszam Was również do innych gier dostępnych na stronie internetowej ubieranki kropka e u. Gry są darmowe, wystarczy dostęp do internetu. To pa!